To już chyba koniec Jeremiego Sochana w San Antonio Spurs. Mitch Johnson, trener San Antonio, w meczu sezonu, jak na razie przynajmniej w ramach Pucharu N B A Cup przeciwko Los Angeles Lakers nie dał zagrać Polakowi nawet przez moment. San Antonio grają bardzo dobrze bez Wembanyamy i niestety też bez Sochana. Mecz wcześniej Polak na boisku spędził jedynie cztery minuty. Jego rola w zespole staje się coraz bardziej marginalna. Sochan potrzebuje zmiany zespołu, gdzie trener da mu więcej minut, bo moim zdaniem na to zasługuje, a akurat Johnson woli stawiać na innych zawodników. To nie jest tak, że Sochan jest tak słaby, że gra tak mało albo wcale. Muszą być tego inne przyczyny. Patrząc, kto w tym meczu wchodził na boisko, a nasz rodak nie miał szans nawet zaistnieć. Smutne, ale moim zdaniem jeszcze przyjdą dni, gdy Sochan będzie coś znaczył w najlepszej lidze świata. Ale raczej już to nie będzie zespół San Antonio Spurs. Niestety. Ale dlaczego niestety? No bo to jest super drużyna z młodymi zawodnikami i z Wiktorem Wembanyamą i się to po prostu fajnie ogląda. Popowicz wyżej cenił Polaka i na niego stawiał, ale wtedy Jeremy grał w słabej drużynie. Teraz San Antonio jest napakowane świetnymi zawodnikami i prowadzi je inny trener, który nie wychował Sochana, a chce wychować może też swoich zawodników i nie jest fanem Jeremiego. Wydaje mi się, że Spurs mogą być lepsi z Sochanem, bo jest najlepszym obrońcą w drużynie pod nieobecność Wembanyamy, ale niestety myślę, że jego czas w San Antonio już jest policzony. Pamiętajcie o subskrypcjach kanału Piłka i Kosz, o kciukach w górę i komentarzach, to znacznie podbija algorytmy YouTube'owe. W opisie odcinka jest link, jeśli macie ochotę postawić mi kawkę. Cześć!